Blikiem se jada z roboty.
On nic nie widzi już.
Gogle mam gogle Carreras. Tylko mocni galoty.
Pijemy.
A która jest godzina?
Rumik, no może być. Lubisz to? No. Żona będzie zadowolona kiedyś z ciebie, wiesz? Tego do góry. Ale wy jesteście tu niepotrzebni, uciekać. Ty. No chodź tutaj, chodź. No chodź tutaj. Ema, co ty masz na głowie? Cztery minuty. Ja wiem, że mnie tu nikt nie lubi, ale zobacz. Ja wiem, że mnie tu nikt nie lubi. Zobacz, co zrobili.
A?
Zobacz, co zrobili, żeby nie hamował.
O, dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Założyłem kamerę jak coś, wiesz?
Powodzenia.
Pojeba...
Bez hamulca.
Tak, na pewno. Zobacz.
Nie masz tylniego?
Mam.
A, to nie, A, nie przesadzaj, nie przesadzaj. O, właśnie mamy takie ćwiczenie bez hamulca teraz.
No to mów tutaj, żeby się nagrało, dawaj.
Jeden, dwa, trzy, do końca. Potem ratujesz co
I zamykaj oczy.
My ci powiemy, co masz robić.
Fajnie, fajnie.
Możesz go wyłączyć. Ja ci wszystko
To był mój pomysł.
A, super! To ciebie będę tłukł dzisiaj. <laughs>
W razie W jakby co.
Tak, pod płotem.
Ale nie możesz ty robisz coś takiego tutaj, że ty lecisz za kierownicą, jedziesz do końca, hamujesz i na końcu się składasz, jakbyś chciał do podwórka wjechać.
Nie patrz prosto tam, gdzie ten gościu siedzi, tylko patrz na, na tira patrz, na tir, na tira patrz, no.
Dokładnie, tylko daleko, głęboko na tira już.
Ja tak daleko nie widzę.
No i dobrze. Czyli jedziesz od prawej.
Idź już, idź, nie wpadaj na jakiś pomysł, idź już, idź.
Dobrze, dobrze, jedziesz.
Jak odkręcacie, musicie do końca.
Kurwa mać.
Ostatni, ostatnia sesja bez hamulca. Weź tą płynność zrób. Jak ci założymy hamulec, to nie żebyś znowu wrócił do tego, co było. Dobrze? Bo widzisz, że można bez tego hamulca jechać i jest okej.
Dobra. Jestem najlepszy. Jestem najlepszy, tak.
Jesteś najlepszy, tak, tak.
Od razu lepiej.
Mariuszku, tu gdzieś będzie dobrze, nie? Ty tu? Bo tak widziałem na G P. Mega fajne ujęcia są z tego. Tylko gdzie jest ta taśma?
Nie wiem.
Spaść nie spadnie. Co prawda oni mieli w środku, bo miał dziurę wyciętą, tam widziałem, wiesz? Schowaną, ale my tak daleko nie pójdziemy. Mam nowy kombinezon za czterysta złotych, także nie mogę przesadzać. Nie powinno spaść, bo ta taśma jest tak mokra, że ni chuja, ale... Ale jakby co, to przykleję.
Spadnie ci.
Ale nie, ja trzy, na trzy razy zrobiłem. Czyli tą od środka i na zewnątrz jeszcze, wiesz?
No, owinąć to tak, ale...
Kurwa, się sobie przyciąłem palce, no ale dobra.
Nie dawaj się ponieść emocjom. Zachowaj spokój i równowagę. W trakcie, gdy panuje sztorm, musisz być jak ten kurwa latarnik, nieugięty. I ten latarnik, co świeci światłem podczas sztormu, wskazuje statkom drogę, tak ty musisz świecić przykładem i wskazywać ludziom drogę właściwego postępowania. Tak rzecze ja. Nie dawaj się ponieść emocjom. Zachowaj spokój i równowagę. W trakcie, gdy panuje sztorm, musisz być jak ten kurwa latarnik, nieugięty.
To wychodzi. Nie możesz się napatrzeć na mnie, nie? Jestem zajęty, Kasia, sorry, idę w Radom.
Okrążeń, później Q jeden, najwspanialsza elita Moto trzy i będzie na pewno super tam.